Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
No właśnie, to może wyjaśnimy, co tu się wydarzyło z tą koszulką, bo to też jest mega akcja, Bielu.
No tak pokrótce. Licytacja się zakończyła, kwota była ogromna, bo wyszło tam ponad 6000, ale jak się okazało, osoba, która wygrała licytację, no nie poczuła się do zapłaty za tą koszulkę.
Tak się nie robi, to już z góry mówimy.
Tak się nie robi,
<laughs> No.
Dokładnie.
tak jest.
A że Allegro ma taki regulamin, że tam chyba trzeba miesiąc od końca licytacji czekać, no to musieliśmy swoje poczekać.
No. Mhm.
No a że udało się tak, jak się udało finalnie wyjść z tego jakoś z twarzą.
No to w Blue England to wykupiuje, ja?
Wykupuję za 4000 tak tą koszulkę.
No to po raz kolejny szacunek do was za to, co
Oficjalnie.
Dokładnie.
robicie.
Fajnie się udało zebrać dobrą kwotę na świetny cel. No i postanowiliśmy płacić 4000 za tą koszulkę od Bieleckiego.
Pięknie, no to gratulacje.
Dokładnie.
No i Bielu, po dzisiejszym dniu idzie kolejna, nie?
Dokładnie, jeszcze za Bielsko musi dojść. Więc spokojnie, jak widziałem, że już na Twitterze mi ktoś oznaczył, że co to tam z tym Bielskiem, taka cisza.
Jeszcze za Bielsko.
Wszystko jest pilnowane, tylko to nie są takie hop siup rzeczy, no.
No.
Chwilę to musi potrwać.
Dobrze.
Więc oficjalne przekazanie.
Jeszcze raz gratuluję. I lecimy dalej.
Dziękuję bardzo.
Mogę jeszcze kogoś pozdrowić?
No jasne, dawać.
Chciałbym pozdrowić całe Blue England i wszystkich kibiców Ruchu Chorzów i wszystkie sztamy chorzowskiego ruchu.
Pięknie.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.